Hejka, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku znalazłem taką fajną strukturę wieża piraterów tych złych. Oczywiście na modach. Możecie zostawić subskrypcję, łapki w górę, bo mnie bardzo motywuje do działania. Nie mówię, że nie. A ja od razu już lecę tam do środka. A teraz na chwilę obecną patrzę i zdobywam tutaj rzeczy. Dobra, to wezmę. Jedwabny dotyk? Nie, chyba nie przyda mi się. Dobra, wezmę tu. To wyrzucę. Dobra, może jednak wezmę. Po, przyda mi się. Dobra, teraz lecę tam dalej. Tup, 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 tup. Dobra. Zjem, szybko wypiję i do akcji. Dobra. Jeszcze zjem. Mmm. Smaczna. Mm. W ogóle możecie napisać w komentarzu jak... O! O. W ogóle możecie napisać w komentarzu jak... Jakie wy potrzebujecie poradniki do Minecraft. To, to ja dla was nagram. Dla was nagram, a wy oglądniecie najwyżej. Tutaj odwożę. Dobra, jeszcze teraz wyżej trzeba. Dobra, zbieram tutaj. To mi się na pewno przy, przyda. W ogóle szukałem wioski wieśniaków jakby nigdy nic, nie? Bo chciałem zrobić najazd normalnie. A tu jednak takie coś. Dobra, wchodzę jeszcze wyżej, jeśli jest możliwe. Dobra, tutaj wezmę. Tutaj. O. To chyba wezmę. Ale to na bank. To też. Bloki na pewno. To tak. Dobra, no i tak. Jedwa dotyk, nie, moc pięć wezmę. Mm, żelazo nie. To we, to, to takim razie jeszcze wyżej. O, diamenty! Dobra, teraz sobie tu zostawić. Hmm. No to jest dylemat końcu. To wezmę. Hmm, żelazo zostawię. Dobra, no i tak wezmę. Dobra, teraz trzeba wystartować. Mam pomysł, strzelę. Będę strzelać, bo oni są centralnie nade mną. Dobra, powybijam takich. Bęk, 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 Mm, bęk. Dobra, teraz szybko ogarnąć i po sprawie. O Jezu, ile was tu? O Jezu. Dobra, to jednak jeszcze nie koniec. Bęk, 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 bęk. Ała. Bęk. Dobra, chyba już jest bezpiecznie. Dobra. Teraz wykopię na szybko. Dobra, też przeszukanie. Dobra, wezmę co jest mi potrzebne. Hmm, to wezmę. To może wezmę. Kolejne diamenty, wow! Ulepszenie termiczne. Przyda się może. Nie powiem, że nie, bo mi się przyda. Przynajmniej bardziej niż diamentowa zbroja na konia, którego nawet nie mam. Wow, tutaj też wezmę. Mm, kolejny diament. Wow! Mm, zaklęte butelki, bloki. No i tak kolejny wow, sporo tego. Dobra, to jeszcze się podbudować. Dobra, tutaj pozbieram. Mhm, mhm. Dobra, teraz trzeba podbudować się. Dobra, co tu jest? Kolejne emeraldy, butelka. To ja wykopię, bo mi się to przyda. Naprawdę. Mm, tutaj wezmę. Tutaj dam, tutaj to. Tutaj jakieś zdobienie. Wow! Kolejne diamenty. Wow. Przebicie nie. Hmm. Prze przebicie może wezmę. To wezmę to. To. Dobra, prze... Teraz pora na wykopaliska. Wydajność jeden nie. Hmm, blok może się przydać. Dobra, teraz co dalej? Teraz papa, miłego dnia.